Siemano ludziska, z tej strony Witold Dransken, a wy oglądacie testy maszyn Farming Simulator 19. Dzisiaj będziemy talerzować nasz poplon, rzodkiew oleistą. Do tego mamy trzy ciągniki, trzy brony talerzowe. Startujemy od pierwszego. Zaczniemy, tym razem będziemy zmieniać troszeczkę i zaczniemy od bron talerzowych po prostu i do nich będziemy dopasowywać ciągniki. Pierwszy to będzie brona talerzowa Kvernelanda, 3 metry, 17 km na godzinę pracy roboczej, wymagania 100 koni mechanicznych. Do tego wymyśliłem, że zastosujemy sobie Lindnera ciągnik. No, całkiem fajnie się prezentuje, czerwony, więc pewnie Daniowi się by spodobało. Marka Q to są Trelleborgi Nokiany, Trelleborgi standardowe z obciążnikiem, szerokie z obciążnikiem, podwójne koła. Fajne. I do tego można oczywiście dostosować konsolę ładowawczą, konsolę ładowacza. Bardzo fajny ciągnik, zaraz Wam pokażę dlaczego. Do niego, aha, jeszcze obciążnik trzeba było zastosować. Już Wam pokazuję jaki, to jest AGCO 1100. Ten. Modyfikowany jest tylko i wyłącznie kolor 1100 wagi. Dobra, no to co, skakujemy do niego. Jak jesteśmy na zewnątrz, to teraz sprawdzimy sobie światła. Są kierunki, kieruneczki są, więc spoko. No nie ma kogutów. Nie ma kogutów, ale no trudno się mówi, trudno się mówi. Co jest fajnego w nim? Spójrzcie na koła. Tak jest, skrętne są wszystkie koła, przednia i tylnia oś. Więc no fajne, nadaje się właśnie do konsoli ładowacza, do zamontowania właśnie tura. Fajnie wygląda też w środku, bardzo, bardzo nowocześnie. No nie ma miejsca kubek na kawę, ale kanapki sobie tam można włożyć. Opatrzcie, są pasy nawet, to fajnie to wygląda. Miejsce dla pasażera. I teraz spójrzcie, jak go odpalamy. Cyk. No bardzo nowocześnie, bardzo nowocześnie. Fajnie chodzi też. I podłączamy tą naszą bronę talerzową. I wjeżdżamy w pole. Fajnie chodzi nawet. Dobra, puszczamy pracownika i zobaczmy, jak to wygląda. Bardzo fajnie jedzie. Fajne dźwięki, fajnie wygląda cały ten ciągnik. Oczywiście podwójne koła muszą być, bo ciężka praca to jest talerzowanie poplonu. Przy czym znowu gleba jest spulchniana. 17 na godzinę, my jedziemy 16. No, kilometr mniej.
Fajny ciągnik, fajnie to w ogóle wygląda, fajnie się prezentuje. Natomiast już wiem, chociaż nie wiem jeszcze. Muszę przetestować wszystkie maszyny, wtedy dopiero będę wiedział. No i co, jesteśmy na samej górze. Dobra, zwalniamy pracownika i przeniesiemy się do kolejnej maszyny, którą jest Valtra. A mianowicie talerzówka, która jest z tyłu. Już wam prezentuję, jak to wygląda w sklepie. Talerzówka to będzie... Czekajcie, ta nie, to ta będzie. Talerzówka Skuna Performer 4000. 4 metry, 240 koni wymagana moc i 17 km na godzinę prędkość pracy roboczej. Spójrzcie, jaki do tego zastosowaliśmy ciągnik, to już w średnich ciągnikach. Valtra serii T z obracanym fotelem. No tu jest troszeczkę więcej, bo możesz modyfikować kolory nadwozia i kolor felg. Trelleborgi Nokiany. Trelleborgi to oczywiście standard z obciążnikiem, szerokie z obciążnikiem, wąskie, podwójne tylnie, podwójne wszystkie. Konfiguracja silnika 210-250. Wzięliśmy 250, bo tam chyba 240 było z tego co pamiętam, i konsola ładowacza. Do tego jeszcze był nam potrzebny obciążnik, już Wam pokazuję jaki. Obciążnik SB700? Chyba tak. SB700. Modyfikowany tylko kolor, 700 kg wagi. Dobra, doskakujemy do niej. No ta nie ma tylko przednią oś skrętną. Światła. Jest ok. Są koguty, są kierunki. Jeden, drugi. No ok, wyłączamy te koguty, wyłączamy te światła. Przenosimy się do środka. Jest miejsce na kubek, jest pasażer. No i są manetki, jest ładny ekran. Jest szyberdach, bo w końcu jest tutaj, można podłączyć tura. Jest radio, ogrzewanie. Odpalamy to cudo. Klaksonimy. I teraz Wam pokażę. Składamy i się obracamy. I normalnie tak jakbyśmy do przodu jechali. Takich właśnie klawiszy używamy, żeby jechać właśnie w drugą stronę. <laughs> Fajnie to wygląda. SB700, czyli 700 kg. Dobra, wyjdźmy na zewnątrz. I spójrz na tą bronę talerzową, jak ona się rozkłada, bo no jest strasznie długa. Bardzo długa jest jak na bronę talerzową, jak w ogóle na taki sprzęt. Dobra, jedziemy, opuszczamy i zatrudniamy pracownika. Żebyśmy mogli sobie na spokojnie pooglądać, jak to wszystko wygląda. A on tam będzie na nas pracował.
No i jest. Nasz poplon zmienia się, nasza rzodkiew oleista zmienia się w nawóz. Naturalny oczywiście. Bardzo fajny zestaw. Ile on tam miał jechać? Bo jedzie 12 na godzinę, jechał teraz 13, a normalnie ile miał jechać ten zestaw? 17 na godzinę, więc no myślałem, że to będzie zwycięzca, ale nie. To nie jest zwycięzca dzisiejszego programu, dzisiejszego odcinka. Ale wygląda zacnie. Wygląda zacnie. Dobra, no i co? Ostatni bohater dzisiejszego odcinka. John Deere. To co? Lecimy. Brona talerzowa to jest ta, tetetka. 320 koni wymaganie, jeżeli chodzi o moc, więc no sporo, jak na 3,4 metra brona talerzowa. 17 km na godzinę, prędkość robocza. Może to spowodowane jest tym, że jest taka tania, no ale jeżeli taką tanią bronę się kupuje, to nie kupuje się ciągnika też za 400 tysięcy. Do tego musiałem wykorzystać już mocniejszy ciągnik, czyli 7R serii. Do niego... Ok, to przejdźmy po kolei. Trelleborgi, Micheliny, Trelleborgi standardowe z obciążnikiem, szerokie z obciążnikiem, podwójne i same podwójne tylnie. Micheliny natomiast standardowe, szerokie, to wszystko w sumie. Konfigurację silnika wzięliśmy taką, żeby odpowiadała naszej mocy naszej brony talerzowej, czyli 332 konie mechaniczne. Tak to właśnie wygląda. Ok, tu nie trzeba było żadnego obciążnika, więc tyle z oszczędności. Zmusiło nas to, żebyśmy w końcu otworzyli duże ciągniki. Miejsce na kubek na kawę, miejsce dla pasażera, światełka, koguty. Włączyłem radio, kierunkowskazy i ok. Odpalamy, ale się odpala. Ale się tam trzęsie na dole? To trawa chyba się trzęsie. Dobra. Klaksonimy. Podłączamy tą tetetkę. Patrzcie, tu u góry napis jeszcze John Deere na szybie z tyłu. Jest radio, nie patrzyłem, czy jest ogrzewanie. Zapewne gdzieś tutaj jest, ale trzeba byłoby poszukać. Może to u góry tutaj? Dobra, odpuścimy sobie to ogrzewanie dzisiaj.
Opuszcza się. Jak się opuszcza, to właśnie się tak dziwnie rozkłada. No i macie 3,4 metra, 17 km na godzinę prędkość robocza, a my jedziemy 14 i to potężnym ciągnikiem przecież. Zbyt duży ciągnik do takiej małej brony talerzowej. Takie jest moje zdanie. A i tak nie osiąga pełnej prędkości. Dziwna, dziwna maszyna. Taka mała, takie wymagania. Natomiast no fajnie, fajnie, śmiesznie się tak rozkłada właśnie takie V. Taki bociani pyszczek. Jak znak mniejszości i większości. Dobra, no to co? Testy maszyn zakończone. Ja uważam, że zwycięzcą dzisiejszego odcinka jednak jest Lindner. Fajna talerzuwa z Kvernelanda. Bardzo ładnie zrobiona. Lindner, świetny ciągnik, bardzo ładnie w środku zrobiony, wykonany. Fajnie wygląda na tych podwójnych kołach. Fajnie się, że to wszystko się skręca. To jest zwycięzca dzisiejszego mojego odcinka. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Polecajcie, udostępniajcie. Ja się już z Wami żegnam. Trzymajcie się, czołem.